Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Mini Gadżety. Dzisiaj będzie trochę o kaskach, a dokładnie o tym, który mam aktualnie na głowie. Jest to Ruroc RG1-DX. To co, zaczynamy. Zanim przejdziemy do tego kasku, pogadajmy o samej firmie. Firma pochodzi z Wielkiej Brytanii i zajmuje się tylko i wyłącznie produkcją kasków. Jeżeli wejdziecie na ich stronę główną, pierwsze co Wam się ukaże, to podział na dwie serie. Atlas, czyli te, które idealnie nadają się na motocykl, oraz RG1-DX, czyli te, które idealnie nadają się na snowboard, na hulajnogę elektryczną albo na przykład na deskę elektryczną. Kaski te możecie kojarzyć na przykład z niektórych filmów na YouTubie albo na przykład z niektórych zdjęć na Instagramie u takich firm jak Boosted Board albo na przykład Super 73. I my dzisiaj skupimy się na tej drugiej serii, czyli RG1-DX. Jak już pewnie zauważyliście, jest to kask typu full face, który oprócz tego, że ochroni waszą głowę, ochroni również waszą twarz. I nie wiem jak wy, ale mi on trochę przypomina kask z Gwiezdnych Wojen. Z najważniejszych rzeczy, jakie trzeba wiedzieć o serii RG1-DX, to fakt, że każdy z tych modeli posiada wbudowany odbiornik Recco. Odbiornik ten pomoże w odnalezieniu Was przez ratowników w momencie, gdy zostaniecie zasypani przez lawinę śnieżną. Dla osób jeżdżących na nartach albo na snowboardzie w górach wydaje mi się, że jest to must have. O samym systemie wrzucę Wam nieco więcej informacji pod filmikiem w linku. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest wkładka Rion, która znajduje się wewnątrz kasku i będzie ona odpowiedzialna za absorbowanie wstrząsów, które pojawią się w czasie uderzenia. Muszę przyznać, że sam zaliczyłem kilka upadków i najprościej mówiąc kask działa. Wprawdzie jest kilka zarysowań, nie wiem czy je będzie widać, ale tak to kask się sprawdza, nic się z nim więcej nie stało. Dodatkowo pod tym filmikiem wrzucę Wam jeszcze link do filmu, jak sprawdza się ta przednia frontowa część, jaką jest szczęka. Kask można nosić na kilka sposobów. Całościowo ze wszystkimi elementami, bez gogli, z wypiętą szczęką, ewentualnie z wypiętą szczęką za to z założonymi goglami albo założonymi okularami. I tutaj jedna mała podpowiedź z mojej strony, jeżeli będziecie chcieli założyć kask, to nie zrobicie niestety tego w ten sposób, ponieważ on w żaden możliwy sposób nie wejdzie Wam na głowę. Żeby to zrobić, na początku trzeba wypiąć tą tak zwaną szczękę i dopiero jak to jest wypięte, można całość ubrać. Zajmuje to dosłownie kilka sekund. Najgorzej jest zawsze wycelować i trafić tymi klikaczami. Usłyszycie tam taki charakterystyczny odgłos i kask już jest zapięty. Później ewentualnie możecie jeszcze założyć gogle i zrobione. Z przydatnych rzeczy kask posiada z tyłu zaczep, na którym możecie zamocować wasz pasek od gogli. Wydaje mi się, że jest to całkiem fajny bajer, ponieważ nawet jak te gogle zdejmiecie w czasie jazdy, to nie musicie się obawiać o to, że one wam spadną. One cały czas będą wisiały na tym pasku.
Kolejną bardzo fajną i bardzo przydatną rzeczą będzie mocowanie na kamerkę GoPro, którą znajduje się tutaj pod tym daszkiem. Zdemontowanie tego zajmuje dosłownie kilka sekund. Wydaje mi się, że jest to świetne rozwiązanie, ponieważ mamy bardzo łatwy dostęp do kamerki, bardzo łatwy sposób można ją zdemontować albo zamontować, no i wiadomo, w każdej chwili możemy nagrać coś mniej lub bardziej ciekawego. Jakby komuś było mało, jeżeli na przykład lubicie kustomizować swoje rzeczy, to zawsze jest możliwość wymiany daszka na inny kolor. Tak samo jest ze szkłami, które można wymienić w każdej chwili. Zastosowano tutaj system magnetyczny, więc wymiana tego jest banalnie prosta i będzie zajmowała kilka sekund. Przy czym sugeruję trochę poczytać i popatrzeć na stronie na te szkła i dowiedzieć się, które za co odpowiadają i które do czego najlepiej się nadają. Ze swojej strony mogę powiedzieć tyle, że żadne z tych, których posiadam, nie parują. Jeżeli w czasie przemieszczania się lubicie słuchać muzyki, albo wasza hulajnoga, albo deska elektryczna stanowi środek transportu i przy okazji musicie od czasu do czasu odebrać telefon, a nie jest to dla was zbytnio wygodne, zawsze możecie zamocować specjalną wkładkę z modułem Bluetooth. Z jednej strony jest to całkiem fajny i przydatny gadżet, a z drugiej strony jest tak, że przecież można użyć każdych słuchawek bezprzewodowych albo nawet na kablu, ponieważ pod tym kaskiem one się zmieszczą, jest wystarczająco wiele miejsca. Podsumowując, kask jest mega wygodny, wydaje mi się, że jest wart swojej ceny. Na plus będzie na pewno to, że można go używać przez cały rok, czy to na deskę elektryczną, czy na hulajnogę, czy na przykład na snowboard albo na narty. Jeżeli mogę coś podpowiedzieć, to sugeruję śledzić tą stronę osobom, które chciałyby kupić taki kask, ponieważ bardzo często pojawiają się różnego rodzaju promocje. Najlepsze chyba jak do tej pory były organizowane i robione na Black Friday, więc sugeruję w tym okresie po prostu popatrzeć i być na bieżąco. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić w tym kasku, to chyba za mała ilość wywietrzników, ponieważ w temperaturze 30+ czasem jest tak, że robi się trochę ciepło, a z drugiej strony jest tak, że jakby tych wywietrzników było trochę więcej, to na przykład zimą mogłoby być z kolei zbyt zimno, ale to jest tylko taki szczegół, taka moja uwaga. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało, postaram się na wszystko odpowiedzieć i widzimy się wkrótce w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć.